Hej, cześć, witaj. Przemoc fizyczna, przemoc emocjonalna jest to jedna z trucizn, która niszczy związek i w tym momencie trzeba sobie zdać sprawę z jednej prostej rzeczy. Jeżeli występuje przemoc fizyczna, przemoc emocjonalna, przemoc seksualna, przemoc ekonomiczna, najprostszym, najlepszym rozwiązaniem jest zakończenie tego związku. Czasami separacja 3-miesięczna może być bardzo pomocna, abyście mogli popracować nad tym związkiem, lecz niestety statystycznie rzecz biorąc, jeżeli występuje ta trucizna w związku, bardzo mocno trzeba pomyśleć o tym, żeby zakończyć ten związek. To może być pomocne dla ciebie, to może ratować twoje życie i życie również tej drugiej osoby, że nie znajdzie się w więzieniu choćby nawet. A z tego miejsca zapraszam cię na warsztaty terapeutyczne, zapraszam do kupna książki właśnie z tymi 10 truciznami. Link znajdziesz w opisie. Trzymaj się, cześć, pa!